Cześć wszystkim, witam serdecznie. W tym materiale pokażę Wam kolejne wyzwanie. Tym razem zajmiemy się nowym wyzwankiem, które właśnie pojawiło się w grze. Jest to tutaj, proszę bardzo. O tutaj ziomeczka, zbadaj rozbity czarny helikopter. Jak robić zadanie, już Wam pokazuję, ale na wstępie zachęcam Was do walnięcia subika, łapeczki w górę i użycia kodu SayKamstar, jeśli Wam pomogłem, dlatego że lecimy po siedemdziesiąt subów, a używanie kodu mega mi pomaga w tworzeniu tego kanału, także dziękuję każdemu, kto użył. No i przypominam jeszcze o konkursie na pięćdziesiąt złotych P S C, już dzisiaj są wyniki, wystarczy zobaczyć kanał, wszystko jest w opisie, no i już oczywiście sprawdzić, czy nie wygasł kodzik. Zachęcam do wzięcia udziału, a my robimy zadanie. Gdzie zadanie wykonamy? Pierwsze to musimy sobie lecieć na obręb gasnących, dlatego że w tym miejscu mamy nasz helikopter. Proszę bardzo, ja Wam tutaj już oznaczyłem go mniej więcej, czyli to jest dokładnie to miejsce. Lecimy sobie tutaj, no jak widzicie, ciężko go nie zauważyć, jest po prostu mega duży, no i po prostu sobie do niego podchodzimy, no i musimy z nim jakby pogadać. Tutaj reguluj klikamy, no i po prostu e, klikamy, no i sobie klikamy te właśnie plusiki cały czas, e, albo minusiki. No jak widzicie, powinno nam się udać, mi zaliczyło klikać parę razy, no i macie zadanie wykonane. Tak naprawdę to jest tyle, także jak widzicie, zadanie mega proste. No jak mówię, znajduje się on przy gasnących gajach, dokładnie w tym miejscu, koło tej iglicy. No i tak jak widzicie, chłop coś kilofem próbował atakować, nie, po prostu podchodzicie, klikacie przycisk użycia, czyli na przykład przycisk otwierania skrzynki, gadacie chwilkę z tym helikopterem, co tam właśnie on wam każe zrobić, no i macie zadanie wykonane. Jak widzicie, u mnie wszystko działało, jeszcze wam pokażę, proszę bardzo, tego zadania nie mam gotowe, zrobione, wszystko działa. Mam nadzieję, że wam pomogłem, szybki poradniczek. Dajcie znać w komentarzach, czy oczywiście wam się ten filmik przydał, a ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak coś, wszystkie wyzwania N B A są już na kanale, także też polecam sprawdzić. I jeszcze raz gorąco zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Teraz szybko jeszcze powiem, wystarczy subować kanał z dzwonem, follow na Insta i sprawdźcie, czy nie wygasł wam kodzik SayKamstar i dajcie znać pod komentarzem, e, pod filmem konkursowym, czy właśnie to wszystko macie. No i dzisiaj na live już wieczorkiem będzie losowanie, także gorąco zachęcam do brania udziału. Dziękuję, życzę wszystkim miłego dnia, to było na tyle, trzymajcie się następnego, siema.